Dzień dobry moi drodzy, witam serdecznie na wznowieniu, długo wyczekiwanym chyba przez większość wznowieniu Megalinii. Nareszcie są. Ja mam trzy sztuki. Tak długo na nie czekałam, że wzięłam aż trzy. <laughs> Nie, no to nie jest aż. Dla niektórych to nie jest aż, a dla mnie tak, bo zdrapka po dwadzieścia złotych, także wkład sześćdziesiąt. Megalinie z zasadami się z niczym nie zmieniły. Mamy bonus, w którym znowu szukamy dolarka. Ja sobie wybrałam, miałam tą możliwość, że sobie wybrałam numerki jeden, sześć i trzynaście. Tabela wygranych też się raczej nie zmieniła, jest wszystko tak jak było. Od dwudziestu do czterystu dziesięciu tysięcy, czyli jedenaście stopni. I zaczniemy sobie od jedynki. Nadrapałam, przygotowałam, bo wiecie, trzy sztuki to trochę drapania, ale nigdzie pewniaka nie mam. Mam nadzieję, że gdzieś coś mi tutaj coś odda. Szukamy kolejne symbole i będzie to dzwon i zegar. Ja tu się spieszyłam, to może i pogubiłam, ale yy, znajdziemy. Dzwon i zegar. Dzwonek i zegarek. Zegar i zegar. Moneta i serce. Ciekawa jestem bardzo, czy dobrze wybrałam. Serce. Bardzo jestem ciekawa, bo ja to jestem taka, że jak sama wybieram, to przeważnie <laughs> puste, ale dobra. Nic nie mówię. Może dzisiaj miałam dobre przeczucie. Moneta i serce. Tu jest moneta. Więcej nie widzę. Najwyżej później po drodze znajdę, bo nie chcę, żeby to tutaj za długo trwało. Linie to są zdrapki takie właśnie z tych dłuższych. Korona i biedronka. Tu jest biedronka. Biedronka. Tu są biedroneczki. I, i tutaj biedronka. Już chciałam żółwia. Tu korona. Biedronka.
Korona i korona. Dobra. Dalej mamy prezent i wiśnie. Prezent. Jest linia w jedynce, jest prezent. No to dobrze, że wzięłam jedynkę. Prezent i wisienki. Lecimy dalej. Może coś jeszcze. Tu jeszcze była korona. No właśnie, to tak jest, że potem się znajduje. Tu było foto. Także wszystko się znajdzie. Prezent i wiśnie ja szukam. Ale fajnie, że coś tutaj się zwróci. Nie będzie to wznowienie na pusto. Tak długo na to czekałam, naprawdę. Lody i klucz. Lody. Lody. I co ja robię? Nie popcorn. Nie, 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 nie. Lody i klucz. Klucz. Lody. Mm, tak się człowiek rozpędzi, że drapie nie to, co trzeba. Lody i klucz więcej nie ma. Teraz auto i żółw. Auto i żółw. Tu mamy żółwia. Auto i żółwik. Tu mamy żółwia. Auto, żółw. Tu jest żółw. Żółw, żółw. Żółwik. Tu była tęcza. Auto i żółw. I teraz nie wiem, która to była linia prawidłowa, ale zaraz <laughs> znajdę. Dwa ostatnie klapki i arbuz. Klapki, arbuz. Jest arbuz. Arbuz. I to chyba wszystko. I teraz, która to była ta prawidłowa linia? Była jedna. Motyl był, biedronka. Była, prezent był. Czyli to jest ta dobra. A tu ja mam diament, diament, diament był. Popcorn, popcorn, popcorn i gwiazda. No to to jest ta, to jest ta zła linia. Tu jest prawidłowa. O kurczę, ta zdrapka dała mi cały wkład. sześćdziesiąt złotych. A, jeszcze, jeszcze bonus. W bonusie portfel. To jest chyba trzecia edycja, którą drapię Megalinię i E E. To się chyba <laughs> zgadza, ale fajnie. sześćdziesiąt złotych. Trzy razy E, także odzyskałam wkład.
E, no to teraz szóstka. Szóstka, po kolei lećmy. Szósteczka, zegar i szminka. Zegar, zegar i zegar. Biedronka, pióro. Biedroneczka, piórko. Tu jest piórko. Biedronka. Biedronka, piórko. Nie ma więcej. No to następnie. Następne diament i lody. Mamy lody, tu diament, lody, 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 diament. Myślałam, że tam dwadzieścia złotych odkryję, a tu takie zaskoczenie. Lody i diament. Następnie mamy koronę i naszyjnik. Korona, naszyjnik jest tu. Korona. Tu był diamencik. Naszyjnik. Naszyjnik i korona. Teraz mamy tęczę i winogrono. Tęcza, tęcza. Tu tęcza. Dobra, kolejne. Pierścionek i kokos. Hmm, ale chyba tych symboli tu nie widziałam. Pierścionek i kokos. Tu jeszcze była tęcza. Nie ma. Tych symboli nie ma. I dwa ostatnie. Podkowa i liść. Podkowa, listek jest tu, tu, liść tu i liść tu. No niestety w szóstce linia się nie utworzyła. Tutaj wesoła świnka za stówę i kontrolne różne, czyli szóstka jednak się nie spisała. I trzynastka. Sprawdzamy trzynastkę. Moneta i kokos.
Jest moneta tu też. Kokos, kokos, moneta, kokos. Dobra, następne dwa to popcorn i korona. Popcorn, korona. Nie znalazłam, albo już z tego szczęścia oślepłam. <laughs> Biedronka, cytryna. Cytrynkę mamy tu. Tu mamy biedronkę. I tutaj mamy cytrynki. A, tu była biedronka. Dobrze. Ciekawe, co trzynastka, czy coś dołoży, wtedy byłby plus. Bo już zwrot odcinka mamy, jestem bardzo spokojna. Podkowa i słoneczko. Tu mamy słoneczko, podkowy, podkowa, tu podkowa, tu. I symbole się skończyły. Teraz mamy arbuz i sakwę. Jest arbuz, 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 sakwa nie ma. Łódź i klapki. Łódź jest tu, tu. I koniec. I ostatnie dwa to rower i auto. Rowerek jest tu. I więcej nie ma. Bonus. Perła też za stówę. I kontrolne G B L. B G L. O, tak. Czyli z tych trzech dwie się nie spisały, ale za to jedyneczka. Bardzo lubię jedynki. Jedyneczka dała mi zwrot odcinka. sześćdziesiąt złotych pod linią. Jest motylek, jest yy, biedronka.
Tutaj i jest prezencik. Trzy razy E. Sześć dyszek, ale się cieszę. Bardzo się cieszę na kolejne e, megalinie będzie. <laughs> Super. Jak jest odcinek na zero, to już jest bardzo fajnie. Ja Wam życzę udanych tych wznowień, premier, bo może ktoś będzie pierwszy raz drapał. Są też tacy. Yy, wysokich wygranych i udanego, pięknego dnia. Do zobaczenia, do usłyszenia jutro, a jutro odcinek. Zapraszam na jutrzejszy odcinek. Jutro będzie naprawdę wyjątkowo. Zapraszam. Do jutra, pa!